W tej prezentacji zobaczymy, w jaki sposób można w P S IMAGO Pro wizualizować dane na mapach. W programie zaimplementowanych jest wiele typów grafik i wykresów związanych z mapami. Omówione w tej prezentacji zostaną jednak dwa z nich, które pozwolą na postawienie pierwszych kroków i dalsze budowanie bardziej zaawansowanych wizualizacji. Plik, z którego będziemy korzystać w tym przykładzie, to sprzedaż rejony S A W, w którym znajdują się podstawowe dane o sprzedaży marek oferowanych przez pewną firmę w podziale na województwa i regiony sprzedażowe. Naszym głównym celem będzie zaprezentowanie danych sprzedażowych na mapie. Aby zaprezentować dane na mapach, przejdźmy do menu wykresy, a następnie szablony wizualizacji danych. Generalnie wizualizację na mapach w P S IMAGO Pro można podzielić na trzy grupy. Kartogramy, czyli mapy, na których poszczególne regiony są kolorowane w zależności od wartości wybranej statystyki. Drugą grupą są mapy z nakładanymi obiektami, takimi jak punkty czy wykresy kołowe i słupkowe. Trzecią rodziną wizualizacji są mapy z mapami referencyjnymi, dzięki którym jest możliwe nakładanie na siebie dwóch map, na przykład nałożenie mapy dróg na mapę województw. Aby przedstawić dane na kartogramie, potrzebne są dwie rzeczy. Po pierwsze, potrzebna jest mapa, na której mamy zamiar przedstawić dane. Mapy, z których będziemy korzystać w tej prezentacji, są automatycznie instalowane wraz z P S IMAGO Pro. Drugą rzeczą, która jest potrzebna, aby móc korzystać z wizualizacji na mapach, są odpowiednie dane, które zawierają zmienną kluczową. W naszym przypadku jest to zmienna województw, dzięki której możliwe będzie połączenie danych z obiektami składającymi się na mapę. Na początku przedstawmy na mapie sumę wartości sprzedaży w poszczególnych województwach. Aby stworzyć podstawową wizualizację na mapie, trzymając klawisz kontrol na klawiaturze, zaznaczmy zmienne nazwa województwa i sprzedaż. Po ich zaznaczeniu możemy zauważyć, że po prawej stronie zaprezentowane zostały trzy typy kartogramów jako właściwe do przedstawienia tych zmiennych. Ponieważ interesuje nas łączne przedstawienie sprzedaży, zaznaczmy kartogram sum i przejdźmy do zakładki szczegółowe. Po upewnieniu się, że program poprawnie przypisał zmienne do poszczególnych pól, musimy określić mapę, na której dane zostaną zwizualizowane. W tym celu kliknijmy przycisk Wybierz plik mapy. Z menu rozwijalnego mapa możemy wybrać interesującą nas mapę. W tym wypadku jest to mapa województwa regiony. Po prawej stronie otrzymujemy podgląd mapy, natomiast w menu rozwijanym znajdującym się poniżej musimy zdefiniować klucz mapy. Często zdarza się, że mapa, z której korzystamy, posiada więcej niż jeden klucz. Tak też jest w naszym przypadku. Jako klucz mapy ustawmy województw. Po stronie zbioru danych tę funkcję będzie pełnić zmienna województwa, którą musimy mieć zaznaczoną jako klucz danych. W tym oknie możemy również porównać ze sobą wartości klucza mapy i zmiennej kluczowej. Klikając w przycisk Porównaj możemy zobaczyć, które z wartości nie mają swoich odpowiedników w pliku mapy. W naszym przypadku odpowiedników nie ma pięć obiektów na mapie, ponieważ w tych województwach ta firma nie prowadzi sprzedaży. Kliknijmy OK.
Aby móc określić arkusz stylu definiującego między innymi kolorystykę obiektów wyświetlanych na wykresie, przejdźmy na zakładkę Opcje. Z dostępnej listy stylów wybierzmy na przykład niebieski księżycowy i kliknijmy OK. Teraz grafika jest już gotowa do wygenerowania. Kliknijmy zatem OK. Na wygenerowanym kartogramie widzimy, że wartości zmiennej sprzedaż zostały odwzorowane za pomocą nasycenia koloru na mapie. Województwa o intensywniejszej barwie koloru niebieskiego posiadały wyższą sprzedaż. Natomiast w regionach, gdzie firma nie prowadziła sprzedaży, pojawił się kolor biały. Stwórzmy teraz grafikę, która oprócz wielkości sprzedaży w danych województwach przedstawi również informacje na temat tego, do którego z trzech regionów sprzedażowych należy dane województwo. Aby przedstawić te dane, skorzystamy z mapy z nakładanymi punktami. Wróćmy do okna szablonu wizualizacji danych i przejdźmy w zakładkę Szczegółowe. Z rozwijanego menu Typ wizualizacji wybierzmy opcję Mapa z nakładanymi punktami. Jako zmienną koloru wybierzmy zmienną rejon sprzedażowy, a w polu opcjonalne wymiary umieśćmy zmienną sprzedaż jako zmienną modyfikującą rozmiar punktów. Dzięki temu obszary o większej sprzedaży będą reprezentowane przez większe punkty. Kliknijmy przycisk Wybierz plik mapy. Mapy z nakładanymi elementami, takimi jak punkty czy linie, są szczególnymi typami wizualizacji, gdyż korzystają one z dwóch plików map, które są na siebie nakładane. W pierwszej kolejności do pola mapy, na której będą przedstawione dane, wybierzmy mapę województwa stolice i jako klucz mapy wybierzmy nazwę. Natomiast jako klucz danych wybierzmy nazwa siedziby województwa i na koniec porównajmy klucze. Zauważmy, że w tym przykładzie mamy dodatkowe pole odnoszące się do mapy referencyjnej, która będzie służyła za punkt odniesienia dla rysowanych na grafice punktów. W tym miejscu określamy jedynie nazwę pliku mapy, w naszym przypadku województwa regiony. Kliknijmy OK. Przejdźmy na zakładkę Opcje i zmieńmy jeszcze arkusz stylu mapy na styl domyślny i możemy wygenerować mapę. Mapa została stworzona. Zmieńmy jeszcze jej wygląd, tak aby kolor mapy był biały zamiast niebieskiego, a punkty na mapie były większe niż obecnie. Wejdźmy w tryb edycji i kliknijmy dwa razy na mapę. Jeżeli chcemy modyfikować daną grupę obiektów, możemy ją wskazać przez kliknięcie na jeden z elementów. Zaznaczmy mapę województw, klikając na nią i zmieńmy jej kolor na biały. Podobnie możemy postąpić, gdy chcemy zmienić wielkość obiektów na mapie. Kliknijmy na jeden z punktów, aby zaznaczyć całą grupę. Przy pomocy suwaka, który jest w prawym górnym rogu, zmieńmy wielkość punktów. Mapę można poddać dalszej obróbce, my jednak zatrzymamy się na tym kroku. Wyjdźmy z trybu edycji. Nasza druga wizualizacja jest gotowa, a nam pozostaje prezentacja wyników.